Witam, drogie kochane strzelce, na czytaniu Praca i finanse na maj. Krótko i na temat, kochani, tutaj nie szykujcie sobie kartek i długopisu, bo nie na tym to ma polegać. Jeśli nie obejrzeliście czytania na związki i dla singli, to poniżej jest filmik dla Was, zerknijcie. Dziękuję za Wasze komentarze, subskrypcje, udostępniania, lajkowania, co tam jeszcze? <laughs> Za kontakty prywatne do mnie oczywiście również. Jeśli macie ochotę mnie wesprzeć w jakiś sposób, wszystko w opisie filmiku znajdziecie, bądź w zakładce o mnie. Zapraszam Was, kochani, bardzo serdecznie, a ja już tasuję karty i przechodzimy do króciutkiego czytania dla Was na ten maj, no bo jeszcze on przecież trwa. Więc drogie kochane strzelce, karta jako energia główna cesarzowa. Kochani, dobrobyt, obfitość, plony, ale też i płodność, płodność pomysłów, płodność, słuchajcie, pomysłów, płodność finansów, inwestowanie, ale też wyciąganie z tych inwestycji, dobre decyzje. To jest sianie teraz w maju i jednocześnie też zbieranie z poprzedniego czasu czegoś dla siebie, co być może było już wcześniej też zasiane. To jest pójście do przodu, to jest ogromny rozwój i sukces w sprawach zawodowo-finansowych. Słuchajcie, lepiej to wygląda niż w tych waszych związkach, to na pewno, bo mówię o tym poprzednim filmiku, bo jeden po drugim go nagrywam, w związku z powyższym jak gdyby na bieżąco jestem, bo tak to ja tego nie pamiętam aż tak, słuchajcie. No i właśnie, szansa tego miesiąca, ósemka mieczy. Więc zobaczcie, macie szansę właśnie na to, żeby mieć tą obfitość, dokonywać jakichś fajnych tutaj decyzji, nowych przedsięwzięć, nie wiem, czy nowej pracy, czy jakiegoś pójścia do przodu gdzieś tam zawodowo, czy jakiejś zmiany, czy wymyślenie czegoś, jakiegoś sposobu na życie, na zawód, na pracę, na zarabianie pieniędzy, ale ósemka mieczy was blokuje, czyli właśnie tutaj szansą tego miesiąca jest, że przestaniecie w końcu myśleć, a zaczniecie działać. Po prostu zacznijcie działać, bo jeżeli strach was macie, wiecie, nie powinniście pozwolić na to, żeby strach blokował chęć działania. Więc tutaj namawiam was do tego, żebyście działali. I dosłownie mówię to z pełną odpowiedzialnością. Namawiam was do tego, żebyście podjęli jakiekolwiek działania związane z waszą pracą, przyszłością waszej pracy, waszego zawodu, czy z pieniędzmi, zarabianiem tych pieniędzy, tak? Bo to, co należałoby poprawić, to jest karta księżyca, czyli znowu mamy historię po prostu jakiegoś ograniczania się, niewiary, zwątpienia, poczucia jakiegoś strachu, jakiegoś takiego fatum, pecha. Nazywajcie sobie to jak chcecie, to jest tylko wyimaginowane w waszych głowach. To jak wy myślicie i czujecie, tak też się dzieje. Więc nie oczekujcie cudów, jeśli sami nie uważacie, że jesteście cudem i możecie wszystko. I teraz wiem, no czcze gadanie, bla, bla, bla. Jeżeli ktoś nie wie, o czym ja mówię, to ja i tak tego na siłę komuś nie wytłumaczę. Więc zrzucenie tych blokad, tego ograniczania, tego strachu, tego takiego braku wychylenia się poza to, co znacie. Czyli <laughs> chciałam ominąć to słowo, ale chyba najbardziej ono do Was trafi, bo jest ono najbardziej popularne, czyli właśnie ta wyjście z własnej strefy komfortu. No chciałam ominąć to słowo i zacząć używać wszystkich innych, ale chyba rzeczywiście tak jest krócej. To będzie dla Was po prostu przełomowe. Rada wskazówka jest: usiądź i pomyśl, ale nie z pozycji zablokowania, strachu, zwątpienia, braku możliwości, niedoceniania siebie, tylko usiądź, pomyśl, co możesz zrobić w tej chwili, żeby to zmienić. Tak? Do przodu. Tu i teraz w tym momencie, co możesz zrobić, żeby jutro było lepiej. Co możesz z siebie wyciągnąć? Co możesz jeszcze zrobić? Może się czegoś nauczyć, może coś po prostu pójść po podwyżkę, w coś zainwestować, nie wiem, zacząć szukać nowej pracy, zająć się jakimś biznesem, mniejszym, większym, nie wiem, robić na drutach, nie wiem, cokolwiek. Usiądźcie i zacznijcie myśleć, co chcecie robić, w którą stronę chcecie pójść, jak chcecie dalej pomnażać swoje pieniądze, jak chcecie dalej funkcjonować. Czy rzeczywiście tylko rodzina, zabezpieczenie rodziny taką podstawą będzie dla Was to, na co czekacie, na co jesteście tutaj gotowi poświęcić swoje całe życie? No nie sądzę. Tylko po prostu brak tej wiary i tak właśnie siedzenie w tej strefie komfortu i w tym lęku, że nic więcej to wy nie wyciągniecie. Tak właśnie się dzieje, moi drodzy. Bo wynikiem jest rycerz buław. No zobaczcie, zmiana pracy. Rycerz buław to jest przeprowadzka. Zmiana pracy, zmiana stanowiska, bo być może w końcu pójdziecie, przemyślicie, że chcecie iść na lepsze stanowisko. To są wszelkie różnego typu ruchy, nie stagnacja, ruchy, które wykonujecie i działacie, żeby coś zmienić w swoim życiu zawodowym, które przynoszą wam profity zawodowe i profity finansowe. Gdzie czujecie spełnienie, radość. Czasami to jest, wiecie co, wiadomo, że w rycerzu buław często też jest, wiecie, 50 pomysłów naraz, ale rycerz jest o tyle fajny i o tyle fajnie to ta energia jakby w was właśnie weszła, że on wejdzie oknem, wyjdzie kominem, potem wejdzie przez drzwi, a wyjdzie piwnicą. No z każdej strony się będzie wpychał, bo on uznaje, że ma mieć to, co ma mieć. Kropka, jeśli mówimy o sprawach zawodowych. On się po prostu porusza, on jest ciągle w biegu, on nie zatrzymuje się. A wy się zatrzymaliście na jakimś etapie waszych spraw zawodowych i finansowych. I mimo iż może byście chcieli, iż wokoło się o różnych rzeczach mówi, to nie podejmujecie rękawic w tej kwestii. Nic nie zmieniacie w waszej pracy, w waszej firmie, boicie się podejmować jakichś decyzji. No właśnie, i dlatego tak też się dzieje. Więc maj jest dosyć przełomowy dla was i tu jest pokazane, że te zmiany są dla was pisane. No czy wy z nich skorzystacie? To oczywiście, że to zależy tylko od was. Pamiętajcie, każdy powinien to wiedzieć. Tarot nie jest i nigdy nie był i nie będzie wyrocznią. To jest narzędzie do pomagania nam i dawania wskazówek. I to jest tak jak taki dobry przyjaciel, który trochę więcej widzi, dalej widzi, więcej słyszy niż my. I kwestia jest tylko tego, czy wy to przyjmiecie, czy wy posłuchacie tego przyjaciela, czy uznacie, że jesteście mądrzejsi i wiecie, jak macie żyć. No i będziecie wiedli tak, jak jest, tak? No chyba, że jest u was dobrze. No to też tutaj nie ma o czym mówić. Więc kochani, ja was tutaj zachęcam do rozwoju na pewno i pójścia do przodu, bo cesarzowa jest brzemienna, ona ma pomysły, ona chce coś robić, ona może zająć się wszystkim i wszystko będzie umiała ogarnąć. I wy też wszystko to ogarniecie. Jeśli tego się baliście, to nie macie się czym martwić, tylko uwierzcie samych siebie. Przede wszystkim ta wiara w siebie i swoje możliwości, potencjał jest najważniejsza w tym wszystkim. Jest to kluczowe w działaniu. Więc kochani, wszystkiego dobrego wam życzę. Serducho dla was wysyłam. Wierzę, że idziecie do przodu, że będziecie osiągać sukcesy. Cieszę się już waszym szczęściem, waszą obfitością, waszym bogactwem, waszym rozwojem zawodowym. Dziękuję Wam za Wasze wspieranie. Jeśli macie ochotę, to poniżej filmiku macie opis. Za łapki, subskrypcje, komentarze. Za wszystko Wam serdecznie dziękuję. Działajcie, działajcie, działajcie. I do zobaczenia, kochani. Pa, pa!